Kolejny gołąbek na aukcję PL0455 24 9883. Nakrapiany pstry, młodziaczek. Raczej będzie to samiczka. Z ojca strony jest to parowanie gołąbków Don Vincento razy córka Hinary od Kopmana. Czy Don Vincento był pożyczony u nas, a to jest zwycięzca MWG Krakus Super Cup w 2020 roku. Natomiast z matki strony jest to połączenie u nas wyhodowanego gołąbka z Leidemana, ze Szpaka, z Miltona, z syna Miltona. Natomiast parowanie było wtedy na Jorga Halmana gołębie, na Romario. Także rodzeństwo walczy też na wspólnych gołębnikach. Starsze rodzeństwo walczą na WG. Tego gołąbka postanowiliśmy przeznaczyć na aukcję. Myślę, że ktoś z niego fajne gołąbki wyhoduje. Także typowa linia na gołąbki pod WG. Także zapraszam do aukcji.